Idziemy zobaczyć, bo jeden przewód przecieka.
Co?
Mówię, że przewód przecieka, tak?
No i w tą stronę i...
Który?
Tak, no. No jest przykręcony, nie?
O.
No myśmy go zmierzyli.
dwadzieścia dwa razy półtora będzie końcówka, a z drugiej strony?
Z drugiej strony to jest też ten sam, nie?
Trzeba by odkręcić, zobaczyć jaki gwint, bo na oko mi się wydaje, że jest dwadzieścia dwa razy półtora, ale może być jedna druga B S P, bo są podobne. Yy, też tam dwadzieścia siedem klucz jest.
A mierzymy go?
Co? Zmierzymy go, tak, tak, dawaj miarkę, ja odłożę kamerę. Pierwszy wyjazd serwisowy. Urwał się wieszak w Magnumie siedemdziesiąt dwa dziesięć. I z Karolem jedziemy. Mamy wieszak zapasowy na tym, na pace. Z tym, że nie mamy jeszcze szafki narzędziowej włożonej do busa, ale trzeba będzie już od poniedziałku ją wrzucić, żeby już była w gotowości. Wjeżdżamy na pole. Jedź. Ledwo, ledwo, ale wjechał. Tutaj mu się urwało. Już kawałek zaorali chłopaki. Idą jak burza na dwa pługi. A jak to jak to ora? Dobrze?
No, twarda jest.
Ale perzu nie ma? Czy jest?
Nie.
Nie ma, bo na tamtym jednym polu to taki jest widok.
No tam jest.
No, tam, no.
Nie, może ja,
Ale nie wiedziałem, bo wiesz.
ja ci kiwałem, ale nic nie zwróciłem uwagi.
To szesnastkę. Karol, trzeba będzie ten, przynieść szesnastkę z tego. Z tej skrzynki tam. A i tu wyciągniemy na tym spoży.
Tu wyciągniemy, ja.
No, takie same tam to jest. No.
To samo.
Dobra, odkręcamy tutaj. Tu musimy wybić. Trzeba większy młotek. To są te wieszaki w zamienniku, takie słabe. Dobra. Dobra. Dobra.
Nie! Jedziemy już, naprawiony, wymieniony wieszak i uciekamy na, na warsztat, bo na warsztacie mamy robotę. Przymierzaliśmy, czy jest zamienność tych flanszy od jednej felgi do drugiej, bo jak będzie nam otwory wiercił, żeby było to już wiadomo. Także jest zamienna. Z jednego koła na drugie możemy założyć, możemy przestawić tak. Także teraz to biorę i zaraz zawożę do przerobienia. Sprawdzamy luzy na półosiach. No rusz.
Czekaj.
Może deskę trzeba jeszcze dać tutaj cienką, żeby tak było trochę wyżej. Czekaj, podam tobie. O, teraz będzie elegancko. No, mamy. Yy, mamy trzy setki. Puść. Dobra, dwie setki. Dwie. Zobaczymy z drugiej strony. Taki luz to nie luz jest. Z drugiej strony jeszcze zobaczymy zaraz bicia.
Weź ten, wyjedź tym palczakiem.
I teraz pomiar drugiej strony.
Ty tam mi lepiej pasował.
Bo tam jest może niżej ciągnik. Wyżej. To można bez, bez deski może teraz.
Okej.
Czekaj. No.
Nacisnę już.
Puść.
Puściłem. Cisnę. Puściłem.
Puściłeś? To jest jedną. Nie całą.
Co, setkę?
No półset. To, to prawie, że nie ma luzu, no. Tylko lekko dyga skazówka, nie? Dobra. No myśmy teraz go uruchomimy, włączymy go i zobaczymy, jak to chodzi, nie? Tu zmierzymy najwyżej. Ale jak jest krzywa, to gdzieś tutaj najlepiej byłoby mierzyć, tylko że tu mamy taką korozję mocną. Chyba żeby to włączył i szczotką to...
Nie wiem, czy to się wyczyści.
Zaraz zobaczymy, jak będzie duże bicie, to będzie widać, bo tak tam lekkie to wiesz.
No tak.
Dobra, to zapalimy go i ten. Włączymy jazdę.
Weź na stół. Co? Weź na stół.
Dobra, i jedziemy.
Wiem, jest.
Czemu może nie odbił? Ręczny nie odbił?
Tutaj trzyma.
To woda leci.
Nie, a ten, rozdzielacz robiony był, rozdzielacz. Na hamulcu. Trzeba to było ciśnę.
A!
Hamulce go trzymają, no.
No tamte to...
Był robiony rozdzielacz od hamulców i trzeba przeregulować. To hamulce go trzymają. Tutaj wszystko w porządku, półosie są równe. Druga strona jeszcze. Mam kubek z wodą. Największe wibracje by się sprawdzało przy tej prędkości dwadzieścia, a dwadzieścia dwa. Teraz. A bez skrzyni? Sam silnik. Sam silnik przygazówka bez y, skrzyni. Ze skrzynią Przyspieszymy. Nie ma wibracji. I tak to wygląda, że mamy pomiędzy prędkością tak dwadzieścia dwadzieścia pięć największe wibracje i by to się zgadzało z tym, co się przekładało podczas jazdy. Największe są na dwadzieścia dwa, tak zaobserwowałem na kubku, nie wiem, czy tak kamera to ujęła, ale czuć, jak kabina cała pracuje i podejrzewam, że w trasie jeszcze dochodzą opony i rezonans cały idzie na całą budę, bo teraz on jest oparty na sztywno, na tych, na kobyłkach. Wykluczamy przedni napęd, bo też robiłem próbę, że wyłączałem przedni napęd. Czyli jak przedni napęd się nie kręcił, to czyli wał się nie kręcił, czyli napęd odpada. Jest podejrzenie o tylny most, tak najprawdopodobniej. Od tego zaczniemy. Albo skrzyni biegów coś wibruje. Bo bez jazdy, na wolny, na luzie dajemy obroty, nie ma tych wibracji, dopiero jak skrzynia pracuje na prędkości dwadzieścia dwa na godzinę. Tak to wygląda, czyli sprawa taka jest nietypowa. Dzisiaj jest ciepło, Rosja, zobacz.
No ale Michał mówił, żeby na drzewo rozpalić.
A, a tak, tak, trzeba rozpalić, no.
No to musicie sobie rozpalić. Bo wywiozę wam drzewo.
Co myślisz o, o tych wibracjach?
Tu, w tym traktorze?
No.
Nie mam pojęcia, Lucjana też.
Ale dziesiątka, Lucjan, te, Lucjanem rozmawiałem, patrzył i tak wychodzi, że to samo jest.
Dziesiątka, dziesiątka, bo wisi puk z tyłu, podejrzewam, opony bardziej siedzą.
No. Tak, ale w transporcie elegancko, nie?
No w transporcie nie jeździłem, no ten jeździł, Rafał, no.
Nie.
No ale to nie, no, w
Ale przedtem się.
No ale jak ze zbożem się jechało czy coś, no to dobrze się jechało, bo czasami
transporcie w dziesiąt.
Tylko z tym pługiem tam przy tena.
się jechało.
No bo opony cisną, podejrzewam, o wiesz.
No.
I dlatego tak...
A tutaj jest coś, tu coś jest takiego, że jeszcze do końca nie wiemy, ale są podejrzenia.
No ja palę, no.
Dobra. To co, tu zakładamy koła, można nim wyjechać.
A ten...
A ten, a ja jadę te piasty zawieźć.
Bo tego to i tak się obstałem, że nie zrobi, bo obstałem, że gdzieś wiązka będzie przypierdolnięta, nie? Od podnośnika, nie? To by jak patrzeć.
Dobra, jest chwila, to jadę, zawiozę te plansze do przerobienia i odbiorę felgi. A chłopaki założą koła w tym. W czterdziestce i będziemy mogli nią wyjechać. No i kolejny dzień, tankowanie i orka. Dzisiaj była wymiana dłut, przegląd, smarowanie.
A to tylko Lucjan wymieniał. A nie, też wymieniałeś?
Co?
Dłuta?
No bo nie, niektóre były, wiesz, że już były zjechane, nie?
No, no. Przesmarowane wszystko i ten. Dzisiaj powinno już być lepiej, bo nie padało to. A to przestawiałeś ten siłownik?
Ogólnie. No.
A.
No bo było tu, nie? Nie wiem, czy...
No, a teraz fajnie pływa, no i kopiuje.
No nie wiem, czy to tak ma być. Wiesz, czy to tak miało być, czy z jednej strony fasolka, no ale widziałeś sam, nie?
No, lepiej jak jest tak, bo tutaj sobie kopiuję teren to wtedy. I teraz Rosja podjeżdża tankować. A tutaj smarują pług. Rozbieranie ciąg dalszy, mamy już zdjętą taśmę. Teraz sobie tutaj wejdę, zobaczę, jak to wygląda. Zdjęliśmy te boki z nierdzewki na kanał, co były. Trzeba będzie je dorobić. Wszystko tu przejrzeć i zobaczymy, jak tu wygląda. Tu łożyska są ok, ale przydałoby się chyba te koła zawracające gumy. Ta jeszcze ten, ale ta to zaraz będziemy pisać w katalogu, co trzeba. A napędowe? Myślę, że chyba też by trzeba było. Ale tu prawie, że nie ma. Dobra, napędowe trzeba zrobić będzie. Trzeba by rozpiąć ten łańcuch, byśmy zobaczyli, jak te wałki się kręcą osobno, nie? Łożyska by się zobaczyło. Tak, tutaj to powiem ci, że to proste wszystko, to proste rolki. Wszystko tu jest ok. A tutaj będzie. O. Dobra, tu jest kamień wpadł. Tutaj już mamy jednego rozebranego, a drugiego rozbieramy na zewnątrz. Tutaj się wydaje, że stan jest dużo lepszy niż tego poprzedniego. Zeszło?
No ładnie, fajny system.
To nawet i koła są mniej wytarte niż w tamtym, nie? Tak by wyglądało, chociaż...
Nie, tu wygląda dużo lepiej wszystko, nie?
No. Nie wiem, co to łożysko też demontujemy?
Tak, to zdemontujemy już też. Żeby to mieć wszystko, te dwa wałki zrobione. No i tak to wygląda. Na podwórku mamy rozebraną jedną maszynę, tutaj drugą. W tamtej jeszcze musimy wyjąć tą drugą taśmę. I tam chcę założyć inny podział, bo jest dwadzieścia osiem, a zrobię chyba czterdzieści pięć. Ale to jutro pokażę, jak będzie widno. I co? Tutaj tak, wszystkie łożyska trzeba zrobić. Tu są takie łożyska samonastawne, baryłkowe. Gdzie ja to mam? A tu jest obudowa. Już to jest rozebrane. I przychodzą dwa uszczelniacze. Tylko że na tej tulei to mam trochę powyrabiane, na jednych bardziej, na drugich mniej. Yy, także na przód założę dwa, kupię dwie nowe obudowy z łożyskiem, zobaczę, ile to kosztuje. A na tych kolejnych najwyżej tylko wymienimy uszczelniacze i łożyska. Tak sobie myślę, że tak zrobię. Yy, I nie wiem, czy nie wyciągnę też tych wszystkich wałków. To się jeszcze zastanawiam, bo tu mam powycierane. Mam bardzo powycierane te tarcze. To mam bardzo powycierane. I jak założymy te nowe blachy tutaj. Tu widać, jak jest powycierane. To jeszcze zobaczymy, jak będzie z czasem. To na razie zostawimy. Złożymy sobie tutaj to. Yy, jeszcze zamówimy lemierz. Zobaczymy, tam ktoś wypala. Dzwoniłem dzisiaj do niego, ma mi taki lemierz wypalić. Zobaczymy też, ile oryginał kosztuje, porównamy, czy się opłaca wypalać, czy lepiej zastosować oryginał. Ale podejrzewam, że lepiej będzie wypalić. Nowość, całkowita nowość to jest dla nas, ale jak to ogarniemy w pierwszym sezonie, to już później będzie nam szło. No i w tamtym mam ten wałek z trzema zębami, a tutaj mam pięć. Z tym, że te dwa widać są dołożone, a te już są trochę zużyte. To jak się przyjrzymy, ale to zostawimy jeszcze, bo to też będzie wielki koszt, żeby ten cały wałek zrobić. Ale zapytam z ciekawości, ile kosztuje taka jedna ta przekładka. To to. Łańcuch i zębatki napędu tego wałka. To do wymiany są tutaj. To w jednej i w drugiej maszynie trzeba zrobić. Najważniejszy jest przód, no bo przód tak naprawdę najbardziej dostaje w kość, bo to jest na pierwszy ogień, tak? Najwięcej ziemi. Później czym dalej maszyny, tym maszyna się mniej zużywa.
No i drugą taśmę też wymienimy. Czy drugą? To jest w sumie pierwsza, bo tutaj nie wiem, jak to nazywać, bo to jest trochę inaczej niż w kombajnie. Yy, tutaj mamy podział trzydzieści pięć. Nie wiem, czy nie kupię na czterdzieści. Tu widzę, że tą taśmę już tu klepali. To chyba przed sprzedażą. Dwa, nit, cztery nity założone, nie sześć tutaj też. Yy, ale to musi, to musi chodzić. Tutaj damy nową, a tą zostawimy sobie na zapas. Bo być może jest tak, że jest wytarta i będą pręty nam po prostu się odnito, odnitowywać. Bo już jest za mocno wytarte. Także to pójdzie nowe. Koła napędowe do niej również nowe. No trochę trzeba wpakować kasy w to, no ale chcemy przesiać, a też chcę, żeby to żeby to trochę zrobić tą maszyną, żeby się też nie zniechęcić, że co chwilę się będzie coś pierniczyło. Pierwszy rok jest najtrudniejszy, tym bardziej, że niby czasu trochę jest, ale nie ma dużo czasu na to, bo chcę też wcześniej ruszyć z tym. No zobaczymy. To jutro pokażę jeszcze, co w tamtej maszynie. Zamówię też chyba komplet cały tych y, gwiazdek na porównanie i założymy na jeden wałek. Zobaczymy, jak to wygląda. Dobra, robię listę części. A jeszcze taka ciekawostka. Tutaj mam wydech do John Deere'a, kupiłem na internecie. Zobaczcie, jak on jest wykonany. To, że tak wygięty, to już się z tym pogodziłem. Mówię, dobra, montujemy, trudno. Nie był drogi, ale druga rzecz, kąt. Tu mamy w starym dziewięćdziesiąt stopni, a tu już dziewięćdziesiąt stopni nie ma, czyli nie pasuje. Druga rzecz, średnica mocowania. Tutaj wiadomo, elegancko, tu takim luzem. Jak to uszczelnić? Druga rzecz, nawet nie wiedziałem, że ta rura jest przepalona. Też trzeba będzie ją kupić. Także postanowiłem, że ten wydech odsyłam, bo raz, że nie pasuje, trzeba coś znaleźć lepszego. I dzisiaj orać nie pojedziemy. Popadało w nocy, kałuże są. Tutaj jest problem z obciążnikiem.
Może jest taki drugi nowy.
I co, ładnie z las?
No tak, samo weszło.
A tu cały jest. Chyba wszystko jest, nie?
pięćdziesiąt tu jeszcze potrzebowany.
No ja wiem. O.
Kurwa, edycja.
Tutaj mamy bardzo duży luz na łożysku. To dziwne, bo to nawet y, ta pierścień łożyska lata na wałku, tak wygląda, że wałek wytarty. Także rozbieramy dalej. A tutaj? Nie patrzyłem tu jeszcze. Też jest. Myślę, że to wszystkie chyba trzeba będzie zrobić. A Rosja sobie wszystko przygotował i odjeżdża. A my będziemy ten, yy, odstawiali ten separator i ta, tamtym musimy wyjechać. Tu jeszcze zrobimy spis, co potrzeba. Tutaj dziwna sprawa, bo ta pierwsza taśma, czy ona jest do wymiany, bo jest yy, raz, że wytarte są te, tu już widać. I podział dwadzieścia osiem. Ja będę chciał zamówić trochę rzadszą taśmę, bo ta taśma przychodzi tutaj. Yy, wałek Rota Power, wałek z gwiazdkami żółtymi, dwa wałki powinny być i tamta taśma. Yy, I koła napędowe trzeba będzie wymienić na pewno. To są zużyte koła, wymienimy, bo to koła wytarły tutaj to, jak był poślizg. I tak samo jak tam, zębatki trzeba będzie wymienić na tych, na napędzie. A tu jeszcze jest to do rozebrania, ale to w sumie rozbierzemy, jak przyjdą części już. Bo też tu trzeba będzie, zębatkę trzeba będzie zrobić, nie?
A, te koło.
Koło te łańcuchowe. No. I wyjeżdżamy tymczasowo i będziemy wstawiali ładowarkę. Żeby zamontować silnik. Jak już zamontujemy silnik i skrzynię, to trochę tu będzie więcej miejsca. Już tutaj mamy zweryfikowane, co trzeba. Tylko teraz pozamawiać części.
Na dół, stój, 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 na dół.
Te osłony pozamykać. Rosja, tam trzeba zamknąć osłonę. Tu mam pod kołem coś. Tak to jest, jak jest mało miejsca na warsztacie. A musisz cofnąć, ja wyjmę kołka. Wyjechał na ten, na organizer. Jeszcze cofnij!
Cofnij, cofnij.
Dobra. Ej, ostrożnie, możesz wyjeżdżać. Tylko zabierzemy, bo Tam przejdzie o ścianę?
Przejdzie!
Ja myślę, że ciekawe, czy taki Maksumek by z tym nie jeździł, co? Z Kvernelandem jeździł?
No ja tam...
Tylko tu wałek podejrzewam, że potrzebuje trochę mocy, nie? Na pewno.
To na tysiąc jedzie czy pięćset czterdzieści?
Na pięćset czterdzieści.
To jest kopaczki, nie?
Wjeżdżamy ładowarką. Tu chłopaki już zakładają koła wąskie do Pumy. Jedna opona jest założona. Te akurat do Magnuma, tylko muszę dokupić opony na przód. Na tył już są. I tak to będzie wyglądało. Tu przerobiliśmy otwory i pasuje wszystko.
No i do góry lekko. Obniż lekko. Delikatnie.
No i ładowarkę, żeby zamontować skrzynię i silnik. Separator już wyjechał, ten stoi tutaj. Tamtego postawimy obok tego, bo tam jeszcze muszę zrobić taką weryfikację, zamówienie do tamtego, do tego już mam zrobione. A tutaj felga na tył do Pumy też była przerabiana. I zaraz będzie Puma na wąskich kołach.